Jesienni wiatr szarpał gałęzie lip rosnących wzdłuż Alei Jerozolimskich. Było już po 22, a w nowoczesnym biurowcu świeciły się tylko nieliczne okna. Na 20. piętrze, w prestiżowej kancelarii prawnej Kowalski N. Wspólnicy, pracował jeszcze Tomasz Kowalski. 38-letni partner kancelarii był dumny ze swojej pozycji. Jeden z najmłodszych partnerów w historii firmy, absolwent Uniwersytetu Warszawskiego i London School of Economics, właściciel penthouse'u na Mokotowie i sportowego BMW. Jego gabinet emanował luksusem, mahoniowe biurko od włoskiego projektanta, skórzane fotele, oryginalne obrazy na ścianach i widok na panoramę miasta. Tomasz przerzucał dokumenty, popijając whisky z kryształowej szklanki. Była to jego trzecia szklanka tego wieczoru. Jutro rano miał prezentować spreje przed zarządem międzynarodowej korporacji, a presja była ogromna. Gdzie jest ta cholernie sprzątaczka? Mruknął pod nosem, patrząc na bałagan na biurku. Popielniczka pełna niedopałków, sterty papierów, plamy od kawy na mahoniowej powierzchni. Właśnie wtedy usłyszał cichy stukot kółek wózka sprzątającego po marmurowej podłodze korytarza. Do gabinetu zajrzała drobna kobieta w szarym uniformie. Alina Wiśniewska miała 52 lata, ale wyglądała na więcej. Długie, siwe włosy, starannie upięte w kok, okulary w metalowej oprawce, dłonie pomarszczone od lat pracy z chemią. W jej brązowych oczach była jednak coś niezwykłego. Spokój i mądrość, której Tomasz nie potrafił dostrzec w swoim aroganickim świecie. Dobry wieczór, panie doktorze, powiedziała cicho Alina, wchodząc z wózkiem. Tomasz nawet nie podniósł wzroku z nad dokumentów. Aha, wreszcie. Słuchaj, jak się nazywasz? Alina Wiśniewska, odpowiedziała spokojnie, rozkładając ściereczki na wózku. Tak, Alina, widzisz ten bałagan. Jutro mam niezwykle ważne spotkanie z Niemcami. Mogą przynieść nam kontrakt wart 15 milionów złotych. Nie chcę, żeby zobaczyli, że pracuję w śmietniku. Kiedy mówił, jego ton był pełen pogardy. Dla Tomasza ludzie tacy jak Alina byli niewidzialni, częścią tła, narzędziami do wykonania pracy. Nie zastanawiał się nad ich życiem, marzeniami czy historiami. Alina skinęła głową i zabrała się do pracy. Zaczęła od zbierania papierów, sortując je w starannie sterty. Tomasz kontynuował pracę, od czasu do czasu rzucając uwagi. I dbaj o te dokumenty, są ważne, burknął. Niektóre warte są więcej niż twoje roczne zarobki. Oczywiście, panie doktorze, odpowiedziała Alina, ścierając starannie mahoniowy blat. Tomasz pracował nad sprawą przeciwko wielkiej firmie budowlanej założonej o naruszenie prawa pracowniczego.
Jego klient, związek zawodowy, oskarżał międzynarodową korporację o delegowanie pracowników z innych krajów UE bez zapewnienia im odpowiednich warunków pracy i płacy zgodnej z polskim prawem. Sprawa była skomplikowana, ale wynagrodzenie miało być spektakularne. 200 tysięcy złotych plus procent od wygranej. Cholera jasna, zaklął nagle, rzucając długopis na biurko. Ten przypadek jest cholernie skomplikowany. Muszę znaleźć precedens w prawie UE dotyczący delegowania pracowników, ale wszystkie sprawy, które znam, nie pasują idealnie. Alina, która właśnie polerowa ramę obrazu na ścianie, zatrzymała się. Przez moment wahała się, czy powiedzieć coś, czy nie. Przepraszam, odezwała się w końcu cichutko. Może mogłabym coś zasugerować. Tomasz podniósł głowę z nad dokumentów i popatrzył na nią z mieszanką zdziwienia i rozdrażnienia. Słucham? Ty chcesz mi coś sugerować w kwestii prawa europejskiego? Sprawa Laval und Partneri przeciwko Svenska C34105 z 2007 roku, powiedziała Alina spokojnie, nie przerywając pracy. Europejski Trybunał Sprawiedliwości orzekł wtedy o konflikcie między swobodą świadczenia usług a prawami pracowników. Później była też sprawa Rüffert z 2008 roku C33606, która doprecyzowała kwestię delegowania pracowników i przestrzegania lokalnego prawa pracy. Tomasz zatrzymał się na pół kroku do barku, gdzie chciał nalać sobie kolejnej whisky. Patrzył na Alinę jak na zjawę. Skąd ty... Zaczął i urwał. Skąd znasz prawo europejskie? I to tak szczegółowo? Alina okazała się na moment, jakby zastanawiała się nad odpowiedzi. Czytam dużo w wolnym czasie, panie doktorze, powiedziałą simply. Prawo to fascynująca dziedzina. Czytasz? Prychnął Tomasz. Jakie czasopisma? Przekrój, Przyjaciółka, Europejski Przegląd Sądowy, Monitor Prawniczy, wymieniła spokojnie Alina, wytykając kurzy ze statuetki. Czasami też Harvard Law Review i Cambridge Law Journal, ale te są droższe, więc czytam je w bibliotece. Tomasz usiadł ciężko w fotelu. Po raz pierwszy tego dnia jego arogancka pewność siebie została zachwiana. Harvard Law Review? Powtórzył niedowierającym tonem. Tak, ostatnio był tam interesujący artykuł o Impact Assessment Dyrektyw Europejskich na Nationale Systemy Praw Pracy. Profesor Morrison pisał o... Stop! Przerwał jej Tomasz, podnosząc rękę. Po prostu stop! Kim ty jesteś? Alina dokończyła polerowanie statuetki i schowała ściereczkę.
Jestem tylko sprzątaczką, panie doktorze. Taje dobroci noc. Wzięła wózek i skierowała się do wyjścia. Przy drzwiach zatrzymała się i przed odwróciła. I może jeszcze sprawa Viking z 2007 roku C43805. Też może być pomocna w pańskiej sprawie, dodał cicho i wyszła. Tomasz został sam w gabinecie. Pierwszego raz od lat poczuł się niepewnie we własnym biurze. Sięgnął po telefon i zaczął sprawdzać sprawy, które wymieniła Alina. Jedna za drugą okazywały się perfekcyjnie związane z jego klientem. To nie była przypadkowa wiedza, to była głęboka, specjalistyczna znajomość prawa europejskiego. Kto to była ta kobieta? Weekend minął Tomaszowi na gorączkowym studiowaniu spraw, które wspomniała Alina. Im więcej czytał, tym większe było jego zdumienie. Wszystkie precedenski, które wymieniła, nie tylko istniały, ale tworzyły solidną podstawę prawną dla jego sprawy. Sprawa Laval und Partneri rzeczywiście dotyczyła konfliktu między swobodą świadczenia usług a ochroną pracowników. Orzeczenie w sprawie Rüffert doprecyzowało zasady delegowania pracowników, a sprawa Viking, o której nie słyszał wcześniej, była kluczowa dla zrozumienia, jak balansować prawa związków zawodowych z prawami przedsiębiorców. Poniedziałkowy ranek zastał go w biurze o 7:00. Pierwszą osób, którą spotkał, była jego asystentka Marta Nowak, 50-letnia kobieta, która pracowała w kancelarii od 15 lat. Dzień dobry, panie Tomku, powiedziała, przygotowując kawę w kuchennej kancelarii. Wcześnie pan dziś. Marto potrzebuje wszystkich informacji o sprzątaczce, Alinie Wiśniewskiej, powiedział bez żadnych wstępów. Marta uniosła brwi ze zdziwienia. O pani Alinie? Dlaczego? Zrobiła coś nie tak? Nie, nie, po prostu potrzebuję więcej informacji. Co o niej wiesz? Marta nalała kawę do dwóch kubków i podała jeden Tomaszowi. Właściwie nie za dużo. To bardzo zamknięta w sobie kobieta. Pracuje tutaj od około roku, zawsze punktualna, nigdy nie sprawia problemów. Jest bardzo dokładna w pracy. Wiem, bo poprzednia sprzątaczka pozostawiała dużo do życzenia. A co z jej przeszłością? Rodziną? Wykształceniem? Rozmawiałyśmy kilka razy przy kawie w kuchni, ale ona jest bardzo dyskretna. Wiem, że mieszka sama w małym mieszkaniu gdzieś na Pradze Północ. Ma dorosłą córkę, która studiuje medycynę na pierwszym roku w Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Alina bardzo się nią szczyci. Tomasz chodził nerwowo po kuchni. Czy mówiła kiedyś o swoich poprzednich miejscach pracy? O wykształceniu? Nie, nigdy. Jest bardzo skromna. Ale wie pan... Marta zawahała się.
Czasem, gdy sprzątała mój biurek, widziałam, jak przygląda się dokumentom prawnym. Nie w ten sposób, jakby była ciekawa, ale jakby rozumiała, co czyta. Daj mi numer do tej firmy sprzątającej. Cleanpol, prawda? Po godzinie Tomasz rozmawiał z menadżerem Cleanpol, panem Kratkowski. Pani Wiśniewska? Tak, oczywiście. Jedna z naszych najlepszych pracowniczek. Zatrudniona na umowę o dzieło bez problemów. Bardzo rzetelna. Referenci z wszystkich miejsc pracy doskonałe. A jakieś informacje o jej wykształceniu, doświadczeniu zawodowym? Proszę pana, my sprawdzamy przeszłość kryminalną i referenacji. Przy tego typu pracy nie interesuje nas wykształcenie. Wiem tylko, że wcześniej pracowała w różnych miejscach. Firmy, biura, czasem prywatne domy. Zawsze same pozytywne opinie. A czy kiedykolwiek wspominała o wykształceniu prawniczym, pracy w jakiejś kancelarii? Pan Kratkowski roześmiał się. Proszę pana, z całym szacunkiem, ale osoba z wykształceniem prawniczym nie pracowałaby jako sprzątaczka. To przecież oczywiste. Po rozłączeniu się Tomasz siedział w swoim gabinecie, wpatrując się w widok za oknem. Październikowe słońce oświetlało dachy Warszawy, a on nie mógł pozbyć się wrażenia, że przegapił coś ważnego. Po południu postanowił działać inaczej. Poszedł do Marty. Która firma sprzątających realizowała kontrakt przed Cleanpol? A to była EcoClean, ale oni mieli problemy i stracili kontrakt. Jeszcze jedno pytanie. O której godzinie Alina zwykle kończy pracę? Mestal około 23, 24. Dlaczego, panie Tomku? Tego dnia Tomasz został w biurze dłużej niż zwykle. O 22 usłyszał charakter stukot wózka. Wyszedł z gabinetu i zobaczył Alinę przy windach, pakującą sprzęt. Alina! Zawołał. Odwróciła się zaskokiem. Tak, panie doktorze? Czy coś nie tak z pracą? Podszedł do niej, starając się przyjąć mniej oficjalny ton. Nie, nie. Chciałem podziękować za tamte sugestie. Sprawdziłem te sprawy. Miałaś rację. Wszystkie. Alina kolejne umawiała ją smutno. Cieszę się, że mogłam pomóc. Alina, czy moglibyśmy gdzieś porozmawiać? Może napiję się kawy. Alina zawahała się. Było widać, że czuje się niekomfortowo. Naprawdę to nie jest konieczne, panie doktorze. Jutro muszę wcześnie wstać. Córka ma ważny egzamin i... Proszę, przerwał jej. To potrwa tylko chwilę. W kawiarni na dole, w budynku, 5 minut. Po długiej chwili milczenia Alina skinęła głową. Kawiarnia w budynku była już niemal pusta. Usiedli przy stoliku w rogu. Tomasz zamówił 2 kawy. Alina, muszę cię zapytać wprost. Kim jesteś tak naprawdę?
Jestem sprzątaczką, panie doktorze. Sprzątaczka, która zna orzeczenia Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości z numerami spraw, która czyta Harvard Law Review. Alina przez długi czas milczała, mieszając kawę łyżeczką. Czy to istotne? Zapytała finally. Dla mnie tak. Ta sprawa, nad którą pracuję, dzięki tobie mam szansę ją wygrać. Ale nie rozumiem, dlaczego ktoś o twojej wiedzy pracuje jako sprzątaczka. Alina podniosła wzrok i po raz pierwszy tego wieczoru spojrzała mu prosto w oczy. A czy pan rozumie, dlaczego ktoś w wieku 52 lat z dorosłym dzieckiem może nie mieć wyboru? Nie bardzo, przyznał szczerze Tomasz. Czyli pan nie rozumie życia, panie doktorze, tylko prawo. Wypity kawę jednym łykiem i wstała. Dzięki za kawę. Do widzenia. Wyszła z kawiarni, zostawiając Tomasza samego z setkami pytań bez odpowiedzi. Tomasz nie mógł spać. Od 2 nocy kręcił się w swoim king size łóżku w penthouse, myśląc o Alinie. We środę postanowił działać. Nie żeby był szczególnie ciekawskim człowiekiem. Po prostu jego prawnicki umysł nie mógł zaakceptować zagadki. Zadzwonił do swojego starego przyjaciela, Andrzeja Nowackiego, który był prywatnym detektywem. Znali się jeszcze ze studiów. Andrzej, tu Tomek. Potrzebuję przysługi. Słucham, stary, co się dzieje? Potrzebuję sprawdzenia jednej osoby. Alina Wiśniewska, lat 52. Adres prawdopodobnie Praga Północ. Jakieś szczegóły? Co konkretnie chcesz wiedzieć? Wszystko. Wykształcenie, przeszłość zawodową, dlaczego ktoś najwyraźniej bardzo dobrze wykształcony pracuje jako sprzątaczka. Andrzej zaśmiał się. Jezu, Tomek, jak bardzo się zmieniłeś. Pamiętam, jak w akademiku powiedziałeś, że ludzie tacy jak sprzątascy po prostu nie istnieją w twoim świecie. Po prostu sprawdź, dobra? Zależy mi na tym, jasne. Ale będzie cię to kosztowało. Mieszkanie w centrum nie płaci samo za siebie. W piątek po południu Andrzej zadzwonił z raportem. Tomek, siadź, to co znalazłem może cię zaskoczyć. Mów, Alina Wiśniewska. Od 1970 roku mieszka w Polsce, ale urodziła się w Stanach Zjednoczonych. Ojciec Polak, matka Amerykanka. Studiowała prawo na Columbia University w Nowym Jorku, ukończyła summa cum laude w 1995 roku. Magisterwork była na temat europejskiego prawa pracy. Tomasz niemal upuścił słuchawkę. Co takiego? Czekaj, to nie wszystko. Po studiach pracowała przez 8 lat w prestiżowej kancelarii prawnej w Manhattanie, Whitman, Clark and Associates.
Specjalizowała się w prawie międzynarodowym i handlu transatlantyckim. W 2003 roku wróciła do Polski z mężem, polskim dyplomatą. Dlaczego wróciła? Jej mąż dostał postale w MSZ. Alina próbowała kontynuować karierę prawniczą w Polsce. Problem był taka, że American wykształcenie prawne nie dawało jej automatycznego dopuszczenia do palestry w Polsce. Musiała nostryfikować degree, zdawać dodatkowy egzamin. I co się stało? W 2005 roku jej mąż zginął w wypadku samochodowym. Została sama z 13-letnią córkę. Próbowała dokończyć nostrification, ale... Tomek, czy wiesz, ile kosztuje proces nostryfikacji dyplomu prawniczego i egzaminy do palestry? Nie mam pojęcia. Kilkadziesiąt tysięcy złotych, plus rok przygotowań bez pracy. Alina miała przecież dziecko do wyżywienia. Wzięła pierwszą pracę, jaką znalazła. W biurze jako sekretarka prawna. Płaca była niska, ale jakoś starczyło na życie. Tomasz słuchał w milczeniu. Ale to nie koniec historii. W 2008 roku kryzys finansowy. Firma, gdzie pracował, zbankrutowała. Była już wtedy po 40, z dzieckiem na utrzymaniu. Próbowała szukać pracy w Altre Chancelleries, ale wszędzie słyszało to samo. Nie mamy doświadczenia w polskim systemie prawnym. Nie ma pan license advocates. Jest pani za stara. Jezus. Przez następne years pracowała na różnych posadach. Sekretarka, asystententa, consulter, ale gdy córka poszła na studia medyczne, koszty wzrosły dramatycznie. Medical studies są drogie, Tomek. Alina wzięła dodatkową pracę na weekendy jako sprzątaczka, żeby móc pożyczyć córkę przez studia. Stopniowo sprzątanie stało się jej głównym źródłem dochoda. Tomasz siedział w milczeniu, drżając słuchawkę przy uchu. Tom, jesteś tam? Tak. Andrzej, czy ona próbował wrócić do prawa? Podobno tak. Mój informator z kierowania kadr w jednej z chancelleries powiedział mi, że Alina składała podania o pracę jeszcze w 2015 i 2017 roku, ale była już wtedy 50 lat z przerwą w karierze prawniczej. Nikt nie chciał risknąć zatrudnieniem kogoś takiego. Jezus Maria. A gdzie mieszka? Mała kawalerka na Pradze Północ. 28 metrów kwadratowych. Wynajmuje ją od zawsze. Córka mieszka z nią, oszczędzają na wszystkim. Słuchaj, Andrzej, tak? Nie rozumiem jednej rzeczy. Skoro ma takie wykształcenie, dlaczego nie walczyła bardziej? Dlaczego acceptance z takim życiem? Andrzej was cicho przez chwilę. Tomek, życie nie jest przepem prawnym. Czasem ludzie po prostu robią, co mogą, żeby przetrwać. I czasem przetrwanie oznacza poświęcenie swoich marzeń dla kogoś, kogo się kocha.
Po rozłączeniu się Tomasz długo siedział w swoim gabinecie. Za oknem podzimowy wieczór spowil miasto. Pomyślał o swoim nowym BMW, about penthouse, o swoich narzekaniach na stres związany z high-paying clients. Pomyślał też o Alinę, która każdy wieczór czyścia offices, żeby jej córka mogła zostać lekarzem. Po raz pierwszy w życiu zawstydził się swojej arogancja. Tej nocy nie mógł spać. Tomasz przyszedł do biura z planom. Przez cały weekend rozmyślał o tym, co powiedział mu Andrzej. Alina była wybitną prawniczką, która została wyrwana z kariery przez obstojatelstw życiowe i systemic bariery. To była niesprawiedliwość, która mógł naprawić. O 9 rano wezwał Martę do swojego gabinetu. Marto potrzebuje przysługi, rozpoczął. Słucham, panie Tomku. Chcę, żebyś znalazł for me najlepszy sposób na kontakt z Alina Wiśniewską, ale nie w pracy. Chcę porozmawiać z nią prywatnie. Marta uniosła brwi. Czy coś stało się? Alina coś źle robiła? Przeciwnie. Chcę jej zaproponować pracę. Wieczorem Tomasz czekał przed blokiem na Pradze Północ. Andrzej dał mu adres, Ząbkowska 45, drugi etaż. Budynek był typowy dla lat 70. Rzeczy z pilnymi ścielami w ścianach i starymi oknami, których farba oblaziły. Kiedy Alina wróciła z pracy, był już poczty północ. Szła powoli, niosąc plastikową sumku z zakupami. Kiedy go uwidela, zatrzymała się w połowie szagu. Panie doktor, co pan tu dzielajet? Potrzebuję z wami porozmawiać, oficjalnie. Alina spojrzała na niego z nieufnością. O czym? O pracy. O prawdziwej pracy. Przez długie chwilę wahania zaprosiła go do mieszkania. Kawalerka była toczno takojże maa, jak opiswał Andrzej. Wszystko było czyste i zadbane, ale mobili stary, ściany potrzebowały malowania. Na ścianach wisiały dyplomy w prostych ramkach. Columbia University, kilka certyfikatów, jakaś fotografia Aliny w toga i je kapeluszu. Kafe? Napajtała. Dziękuję. Usiedli przy małym stolom w kuchni. Tomasz nie wiedział, jak zacząć, więc poszedł prosto do sedca sprawy. Wiem, kim pani jest, Alino. Alina zamarła z filiżanką u ustach. Znaczy? Columbia University. Whitman, Clark and Associates. 8 lat pracy w Nowym Jorku. Specjalizacja w międzynarodowym prawie pracy. Alina odstawiła filiżanku. Jej twarz nie wyrażała emocji. I co z tej wiedzy? Czego pani pracuje jak sprzątaczka, podczas gdy mogłaby być jedną z najlepszych prawników w Polsce?
Alina roześmiała się gorzko. Czy pan jest świadomy, że w Polsce to nie takie proste? Nie mogę po prostu przyjść i skazać od tel prawniczka iz Ameryki, dajmy pracę. Wiem o popytkach nostryfikacji, wiem o trudnościach posle śmierci męża. Alina wstała z krzesła i nacial chodzić po małej kuchni. A więc iż to? Przyszedł pan tutaj, żeby mi współczuć, żeby poczuć się lucze z sobą? Tomasz podnaca głowę i spojrzał je w oczy. Nie. Przyszedłem, żeby zaproponować pani współpracę. Słuch? Mam klienta, związek zawodowy, który pozwał międzynarodową firmę budowlaną o naruszenie prawa pracy. Sprawa jest worth miliony i potrzebuje kogoś z pani wiedzą. Ja nie mogę praktykować prawa w Polsce bez licencji, ale może pan pracować jako specjalist, ekspert, konsultant pod moim nadzorem. Alina sedł na krzesło. Ne stojać proponujemy pan charity? Tomasz pokręchał głową. Nie, preferuję partnership. Pani wiedza i experience z my passion. Ja mam contacts, licenses i resursy. Razem możemy wygrać tę sprawę, a cię potem, gdy sprawa się skończy. Potem polno będziemy mieć więcej klientów. And może znajdziemy sposobu, żeby polucić polną nostryfikcję pani diplomi. Mam znajomych w Palestinian. Alina через długo milczała. Dlaczego pan to robi? Zapytali w końcu. Tomasz also potrzebował czasu na odpowiedź. Bo odkąd je pan myślem, понимаю, что всю życie behandlowałem ludzi jak i e. Bo nie rozumiałem, że inteligencja i talent nie zawisą od socjalnego status i bo, Boże, i widzi się to, kim byłem. Alina wstała i podeszła do okna. Patrzyła na miasto rozgwietlone lights. Man 42 lata, powiedziała. Pierwszy god marzę o wozwrasieniu do prawa, ale też się boi. Czego? Że nie będę już tak dobra. Sio prawe się zmieniło, że... Ale ani je taka dobra, przerwał jej. Bez pani te dziela by było niewozможно do wygrania. Через długo, bardzo długo chwil Alina obróciła się do niego. Dobrze. Przyjedę завтра. Но на других условиях. Jakich? Ja nie хочу charity. Chcę równy partnerships i mój собственный gabinet. Tomasz uśmiechnął się szeroko. Mamy deal. Epilog Warszawa. 6 miesięcy później kancelaria Kowalski and Associati stał się Kowalski and Wiśniewska. Sprawa przeciwko niemieckiej firmie budowlanej zakończyła się spektakularnym zwycięstwem. Firmy została obowiązana da zapłaci oskarżanym pracownikom over 2 miliony złotych as compensation i zostanić swoim employees condition.
Alina dostała swój gabinet na 21. piętrze, tuż obok Tomasza. Było w nią czysto i moderne, tak jak ona sama, żaden luksus, wszystko praktyczne. Na ścianie wisiał EE Columbia Diploma i kilka nowych certyfikatów from Polish Bar Association. Jej córka, Magda, otrzymała stypendiów na studia medyczne. Teraz żeny musiały martwić się o każdy grosz. A Tomasz? Nauczył się czegoś ważnego, że szacunek nie zależy od pozycji społecznej i że największa inteligencja i talent mogą się ukrywać w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Pewnego piątkowego wieczoru, gdy oboje zostali dłużej w biurze, Alina podeszła do jego gabinetu. Tomasz? Zapukała cicho. Wejdź, Alina. Co się dzieje? Usiadła naprzeciwko niego, trzymając w ręce list. Dostałam ofertę pracy z Londynu, Międzynarodowa Kancelaria Prawna, pozycja senior partnera w dziale prawa europejskiego. Tomasz poczuł nagłe ściśnięcie w żołądku. To fantastyczna okazja, powiedział, chociaż wcale tak nie myślał. Tak, ale... Alina zawahała się. Nie chcę odchodzić. Tu jest mój dom, tu jest Magda i tu jest nasza wspólna praca, ale londyńska oferta to pewnie miliony. Alina uśmiechnęła się. Wiesz, Tomasz, przez te wszystkie lata sprzątania nauczyłam się czegoś. Że czasem to, co wydaje się największą porażką, może prowadzić do największego zwycięstwa. Jak to? Gdybym nie straciła tamtej pracy, gdybym nie została sprzątaczką, nigdy nie spotkałabym cię. Nigdy nie dostałabym szansy na building czegoś od nowa. Nigdy nie odkryłabym, że najważniejsze nie są pieniądze, ale ludzie, z którymi pracujesz. Tomasz skinął głową. Przez te miesiące współpracy nie tylko nauczył się szanować Alinę, pokochał jej mądrość, spokój i siłę charakteru. A poza tym, dodała Alina z uśmiechem, mamy jeszcze tyle spraw do wygrania. Na biurku Tomasza leżały już nowe sprawy. Kolejny przypadek naruszeń praw pracowniczych, sprawa o dyskryminację wieku w międzynarodowej korporacji, a także kilka mniejszych spraw, które przyjmowali pro bono dla ludzi, których nie stać na prawnika. Wiesz co? Powiedział Tomasz. Myślę, że nadszedł czas na kolejne zmiany w naszej firmie. Jakie? Może powinniśmy otworzyć dział prawnej pomocy dla osób, które nie mają środków na prawników. Bezpłatne konsultacje, może nawet pełna reprezentacja w sprawach społecznych? Alina spojrzała na niego z mieszanką zdziwienia i radości.
Tomasz Kowalski myśli o pomocy pro bono? To musi być jakaś zmiana. Ludzie się zmieniają, odpowiedział. Czasem potrzeba sprzątaczki, żeby to zrozumieć. Za oknem zapadał kolejny warszawski wieczór. Miasto świeciło tysiącem świateł, a w każdym z nich ktoś marzył o drugiej szansie, o sprawiedliwości, o tym, żeby ktoś go dostrzegł i zrozumiał. Alina i Tomasz zostali w biurze do późnych godzin, planując nową strategię dla firmy. Nie byli już prawnikiem i sprzątaczką. Byli partnerami, przyjaciółmi i zespołem, który udowodnił, że prawdziwa wartość człowieka nie zależy od tego, jaką pracę wykonuje, ale od tego, kim jest. A gdzie indziej w mieście, w małym mieszkaniu na Pradze, Magda Wiśniewska uczyła się do egzaminu z anatomii. Na jej biurku leżały książki medyczne, a obok nich fotografia. Jej mama w togę adwokackiej, uśmiechnięta i dumna. Czasem najpiękniejsze historie zaczynają się od spotkania dwóch ludzi, którzy pozornie nie mają nic wspólnego, ale prawdziwe piękno tkwi w odkryciu, że każdy człowiek nosi w sobie coś wyjątkowego, trzeba tylko mieć odwagę to zobaczyć. I czasem, jak w przypadku Aliny i Tomasza, jedno przypadkowe spotkanie może zmieniać nie tylko ich życie, ale życie wszystkich ludzi, którym w przyszłości będą pomagać. Bo sprawiedliwość nie ma jednej twarzy. Ma twarz sprzątaczki z Columbia University, ma twarz aroganckiego prawnika, który nauczył się pokory i ma twarz wszystkich tych, którzy uwierzyli, że warto walczyć o swoje prawa. A to dopiero początek ich historii.